PiS ogłasza największy program socjalistycznej partii pisowskiej na świecie. Program Kradniemy władzę w dwudziestym siódmym roku ma na celu nic innego, jak tylko przekupić Polaków. Dokładnie tak samo jak Gierek kiedyś przekupował Polaków różnymi socjalnymi benefitami, tak samo Gier-, wróć, nie Gierek, tak samo Kaczyński dzisiaj wychodzi na scenę i kupuje znów Polaków. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, a dzięki temu dowiesz się, czym jest głupi populizm, takie naprawdę ordynarne, chamskie nabijanie budyniu ludziom do głowy, gdzie mówi się, że damy ci sto tysięcy złotych na nowe mieszkanie, jak tylko spłodzisz trzeciego pisowca, ale zapominają natomiast dodać, że jest to sto tysięcy na jedno z tych stu tysięcy mieszkań, które już osiem lat temu obiecywał Morawiecki. Zapominają dodać, że najpierw nie wybudowali tych mieszkań, a teraz nie tylko nie dadzą wam tych stu tysięcy, ale jeszcze, nawet jak nie daj Boże wam dadzą, to każą wam spłacać przez trzydzieści lat pięćset tysięcy złotych. Wychodzi pierwszy sekretarz Komunistycznej Partii Pisowskiej, Sir Jarosław, jak to mówi Korwin-Mikke, i jego ekscelencja Jarosław Kaczyński i zaczyna skamleć o wasz, na, nie, nie skamleć, skamle to woś. On zaczyna was przekupywać własnymi pieniędzmi. Socjalizm dwa zero w wykonaniu Kaczyńskiego, Morawieckiego i całej tej bandy, która doprowadziła Polskę do inflacji dwudziestoprocentowej, to jest nic innego jak spirala zadłużania. Zrozumcie to, że jeżeli chcecie coś dostać od Morawieckiego, sto tysięcy złotych, to on musi najpierw z waszej kieszeni wyciągnąć dwieście tysięcy, bo musi powołać spółki, fundusze, musi sam zarobić, Matecki musi zarobić, Romanowski musi zarobić, więc dostaniecie sto, ale wyciągną wam dwieście. Zrozumcie to, że tylko racjonalizm ekonomiczny i polityczny powinien mieć rację bytu, a nie kretyński populizm.